dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Kronika numer jeden. Nazywam się Agata Sosnowska, jestem Polką od wielu lat mieszkającą w Barcelonie. Jestem przewodnikiem licencjonowanym po Katalonii i po Barcelonie i postanowiłam nagrać te kroniki, ponieważ żyjemy w czasach pełnym fake news i pamięć jest ulotna, a przeżywamy moment niezwykle trudny dla całej spo-, społeczności międzynarodowej, moment, kiedy pojawia się koronawirus. I chciałabym nagrać te kroniki, które pokazują, jak toczy się życie w mieście, w którym mieszkam. Życie toczy się pozornie bardzo normalnie. Jesteśmy w tej chwili na emblematycznym deptaku miasta, na Rambli i, e, wydaje się, że, e, że nic się tak naprawdę nie dzieje. Spacerują ludzie, są turyści, ale ci, którzy znają Ramblę i ci, którzy znają Barcelonę w zwykły, marcowy popołudnie, wiedzą, że normalnie trudno jest przejść tą ulicą. Więc e, mogę powiedzieć, że zdecydowanie jest mniej ludzi na Rambli. Jest zdecydowanie mniej turystów. Życie toczy się z-, pozornie zupełnie zwyczajnie, ale już niezwyczajne jest to, że mecze Barsy będą odbywać się przy zamkniętych drzwiach, bez publiczności. Nie tylko Barsy, ale też innych zespołów Ligi Hiszpańskiej przez najbliższe dwa tygodnie. To jest ogłoszenie, które dowiedzieliśmy się dzisiaj w południe z konferencji prasowej. Nie do końca normalne jest to, że w szkołach w, we wspólnocie autonomicznej Madrytu oraz w Vitoria, stolicy kraju Basków, zajęcia zostają odwołane. Nie do końca normalne jest to, że zostały odwołane konferencje, targi, sympozja, między innymi największe na świecie targi telefonii komórkowej Mobile World Congress. Nie do końca normalne jest też to, że zostają odwołane na przykład wydarzenia sportowe, jak barceloński maraton.
Obecnie, jeżeli chodzi o Hiszpanię, mamy ponad tysiąc sześćset stwierdzonych przypadków koronawirusa. trzydzieści pięć osób e, zmarło w wyniku tego wirusa. Tutaj w Katalonii przypadków odnotowanych jest sto dwadzieścia cztery i trzy osoby zmarły. Ale sytuacja zmienia się z godziny na godzinę. Nie do końca te dane budzą zaufanie, bo wiemy już, że wiele osób nie zostało poddanych testom. Osoby, które, które miały symptomy przemawiające za tym, że mógł to być koronawirus. Ani ja, ani moi bliscy, ani nikt ze znanych mi osób, przyjaciół nie są zakażeni, ani nikt z nas nie jest poddany kwarantannie. To tyle na dzisiaj z Rambli, głównego deptaka Barcelony, który jest trochę bardziej smutny i trochę bardziej pusty niż zazwyczaj.